Czy często odczuwasz strach? I czy potrafisz zasiać też inne stany w swojej świadomości? Każda myśl, którą utrzymujesz w swoim umyśle, jest jak nasiono zasiane w glebie podświadomości. Jeśli codziennie podlewasz je strachem, wątpliwościami i negatywnymi przekonaniami, wyrośnie z tego drzewo pełne cierpienia. Ale jeśli będziesz podlewać je wiarą, miłością i pozytywnym nastawieniem, wkrótce zobaczysz, jak w twoim życiu zaczynają pojawiać się cudowne rzeczy. Twoja podświadomość nie ocenia, ona po prostu realizuje to, w co wierzysz. Dlatego jeśli pragniesz sukcesu, zdrowia, miłości, zacznij myśleć w sposób, który jest z tym zgodny. To, co utrzymujesz w swoim umyśle, staje się twoją rzeczywistością. Kliknij obserwuj i dołącz do naszej społeczności po więcej takich inspiracji.